Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj razem z Wami skonfiguruję swój pas taktyczny i powiem Wam, co ile kosztuje. Zaczynamy oczywiście od pasa, jest to model Direct Action od Shooters Factory. W pierwszej kolejności wrzucę na niego dwie ładownice pistoletowe od Huzara. Teraz czas na ładowniczkę do magazynków od Aera, również od Huzara. Następna w kolejności będzie torba zrzutowa od DBR Custom Gear, ale nie byle jaka, bo tak jak widzicie, ma w środku cztery kolumny MOLLE, dzięki którym można doładować sobie dodatkowe ładowniczki. Równiutko na tyłek leci apteczka od również Huzara Withtok w rozmiarze M. Następnie kabura na kruciaka. I ostatnia rzecz, chwytak na stazę i staza również od Huzara. Finalnie secik prezentuje się następująco. Jak pewnie zauważyliście, zdecydowaną dominację przejął